Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w Syrenie Odnowie. No i dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj również będzie się działo w dzisiejszym odcinku, ponieważ postanowiłam, że wykorzystamy ostatnie dni jesieni, tak, mamy tutaj ostatnie dni jesieni i wybierzemy się do granitowych kaskad. Została nam do złowienia tylko jedna, jedyna rybka, także no, mam nadzieję, że nam się uda to ogarnąć, że uda nam się złowić. Czy ty masz tutaj jeszcze coś do wyrzuć zepsute jedzenie, więc pewnie już nic nie będziesz miała, Awrinko. O, w sumie to nie napełniaj, tylko weź do wyposażenia, bo my oczywiście piesełka bierzemy razem ze sobą. Tutaj uprałam pranie. Ojeju, misiu, czemu ty śpisz w kałuży? Ojeju, jeju. E, uprałam podwójnie, jakby dwa razy i dwa prania zrobiłam i teraz nie mam gdzie powiesić. Tu już widzę śmierdzą krzaki. A dajcie spokój, nie patrzę na to, nie patrzę. Ej, czy ty masz teraz coś tutaj do jedzenia? Weź to mi pokaż, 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 ale chyba nie masz żadnych e, resztek. No to... Hmm. To będziesz musiała sobie coś ugotować. Tak patrzę, czy ty masz książki, bo w Słodko-Gorzkim mogłam kupić e, takie... Czekajcie, ja jej kupię półkę z książkami, bo tam mogłam kupić książkę właśnie z... I ona się mogła nauczyć gotować ym, potrawy właśnie takie morskie. Tylko że ona się będzie musiała jeszcze nauczyć tego gotować, nie? To jest to. Dobra, daj tutaj, o, z jakiejś z wiejskiej sielanki ci postawię, tylko tak, żebyś potem mogła... O, tu na dole. Tylko że ja nie będę pamiętać, że one tutaj są, co nie? Dobra, tu na razie, tu. I teraz tak, kup książkę kucharską. O, to jest z, z moda jakiegoś. Nie mam pojęcia z jakiego. Nie wiem, nie wiem skąd to mam. Awrina, Awrina, o jest, owoce morza, widzicie? To sobie kupimy za dwieście. O, pyszności z nad oceanu, ale wiecie co, czy ja jej kiedyś tego nie... nie kupowałam? Całkiem możliwe, ale teraz właśnie coś do mnie dotarło. Hmm, od kogo jest ten mod? Czy to nie jest od tej osoby, która właśnie, jak mam mody od tego twórcy w grze, to mi się wszystko chrzani? Kurczę, będę musiała sobie to e, sprawdzić. Oj, kupa. Tu ją położymy. <laughs> Okej, słuchajcie, czekaj, dajmy jej chwilę, ona może się czegoś na... Ojeju! Wyłączyli nam prąd, no to słuchajcie, musimy zapłacić.
Opłać rachunki czterysta dziesięć, tylko okej. Potrafi przygotować najpopularniejsze dania z Sulani, jakieś tam nowe te. No to spoko. Czy ja to muszę gdzieś indziej tutaj kliknąć, żeby ona mi to gotuj? Zobaczymy. Cała ryba owinięta w liść. O, zobaczcie, to jest spoko. Zupa z małży to już było, palak. To nie jest nic z rybą. Tost francuski. Gniewnie, gniewne płonące spaghetti. Mhm. Mhm. Tak patrzę, co ona tutaj się jeszcze niby nauczyła. Sałatka z owoców plazmowych to chyba nie. Krewetki w panierce. Dobra, niech ona sobie zrobi te krewetki. Dla, może dla jednej osoby, bo i tak zaraz wyjeżdżamy. Chociaż miałaby nas zaś, bo to by się nie zepsuło. No ale dobra, już jak zaczęła robić dla jednej osoby, to niech robi. A co ty tutaj masz? Zbierz plon z rośliny. Nie. Kup z rasz... Nie, już się nie zajmujemy ogródkiem. Już się nie zajmujemy roślinami, Awrinko. Niestety albo stety dla ciebie. Patrzcie, jakie krewetki. Ajajaj. Słuchajcie, trzymajcie kciuki, żeby udało nam się to dzisiaj ogarnąć, te ryby, bo byłabym naprawdę mega, mega... Ryby, rybę. Byłabym naprawdę mega zadowolona. Zjedz sobie to od razu, tak, kochana. I piesełek oczywiście jedzie z nami, potrapimy go w ulubionym miejscu. No i myślę, że spotkam się z wami już na, na miejscu, w ulubionym miejscu i na miejscu, tak, miejscu, miejscu. Dobra, kochani, wiecie co? Myślę, że zaszalejemy i będziemy teraz mieszkać w jakimś yy, domeczku. Weźmy sobie na trzy dni albo na dwa dni, w razie czego będziemy przedłużać. Tysiąc simolonów, my chyba mamy trzy tysiące, muszę je jeszcze zabrać pięćset i pięćset. No dobra, może troszkę przesadziłam z tym pomysłem, ale pozbieramy, słuchajcie, najwyżej jeden odcinek albo jakiś live'ik poświęcimy sobie właśnie na zbieractwo, pozbieramy sobie jakieś rzeczy, żeby potem ogarnąć domek. Zresztą ona też może malować obrazy, bo umie, już malowała i też sprzedawaliśmy, także myślę, że jeżeli chodzi o kasę, to jak poświęcimy chwilkę czasu, to, to uda nam się zarobić fajną sumkę. No i jesteśmy. Jestem bardzo ciekawa tego domku. Teraz za pamięci wyciągnę miseczkę dla naszego Banziego. O, jak tu jest ładnie! Zobaczcie, tu jest taki taras. Ej, warto było dać tą kasę, warto było. Powiem wam, że spoko, że podoba mi się. Gdzie ja mam tą miskę mu tutaj położyć? Bo patrzcie, na kominku to do góry mogę. <laughs> mm. Gdzie ci to podstawić, Banzi? O, tutaj, proszę bardzo. I chodź, napełnisz miseczkę. No i a co to jest? Co to nam daje? Ej, tu jaki piesiek, jaki słodziaczek. No i spoko, tu jest sypialnia, łazienka, klasa, klasa, powiem wam, że mhm. Podoba mi się, podoba mi się. I jeszcze jakby w ogóle Tutaj od razu byśmy złowili tą jedną, jedyną rybkę, to byłabym po prostu zachwycona. Idź na ryby. Nie musi to być duża, nie musi to być warta dużo ryba, po prostu żeby była, żeby była tamta, której nam brakuje. No i oczywiście za pamięci, słuchajcie, pięćset simolonów, money, czy cztery tysiące trzysta czterdzieści dwa. Tak, mistrz, mistrz matematyki, pamiętacie? Ja zawsze byłam mistrzem matematyki w tych odcinkach tutaj <laughs> z wypraw z Awrinką. O, misiu, misiu idzie, o. No Avri, trzymamy za ciebie wszyscy kciuki, żeby udało ci się złowić tą jedną, jedyną rybkę, która jest nam tutaj potrzebna z granitowych kaskad. No i potem trzeba będzie jeszcze y, wybrać się do Salwadora, nie, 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 do Sulani, tak mi się wydaje. Ej, no i ona pewnie też tutaj nam połowi teraz te rybki, także będziemy sobie je sprzedawać, więc też na tym zarobimy. Paula nie, bo my tak jakby wyjechałyśmy. Zawsze z tą jedną ostatnią rybką jest najciężej, a jak zostanie nam już w ogóle jedna, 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 tylko jedna do złowienia, to już w ogóle, słuchajcie, będzie mi się wydaje <laughs> najgorzej. Będziemy czekać i czekać, aż ona to złowi. Patrzcie, to jest jeszcze jakaś, ale nie, wydaje mi się, że nie. Tamta jest taka, kurczę, o, zmywarka mi przestała. Zawsze, słuchajcie, jak nagrywam odcinek, to mi zmywarka przestaje prać. Mm, tamta jest taka, kurczę, kurczę, kurczę. Już wam pokazuję, jeszcze tak sprawdzę, czy to jest tylko, czy na pewno to jest jedna, ale tak, tutaj widzicie, ma takie kłaki tu, znaczy takie odnóża, odnóża. Może po prostu w złym miejscu łowię? No to też jest możliwe, ale hmm, może byśmy musieli każdy tutaj ten zbiornik wodny przejść i spróbować. A, skrzyneczka. Bazylia. No nie ratuje mnie to, nie ratuje mnie to. Chodź się wysikać i będziemy szli dalej. Ja też, wiecie, jak wiecie, nie chcę was i nie lubię was tutaj zanudzać za bardzo tym łowieniem. Ale no, o, truskawka, ale no w większości już tylko to nam zostało do zrobienia, a przez zimę, właśnie przez okres zimowy, jak nie będziemy mogły z Avri łowić, to będziemy sobie podbijać umiejętności, które są nam potrzebne do, do zakończenia tej serii tak naprawdę. Chodź, gotuj. Mogliśmy wziąć tam te żarcie. Widzisz, Awrinka? Mogliśmy sobie je wziąć. Hmm, co ty możesz tutaj zrobić? Niewiele. Dlaczego? Okej, słuchajcie, ona jakby jako tako samej ryby nie może tutaj zrobić, więc rozpalimy sobie ognisko. Może tu jest ta cecha, że tylko co ma w wyposażeniu, czy, a może nie ma kuchenki? No, słuchajcie, nie ma kuchenki. No, widzicie, piecz, pieczona ryba, bo mamy, także przydadzą nam się pieczone rybki. Zrobię jej zdjęcie. <laughs> Na koniec serii sobie zrobimy właśnie taki E, taki filmik ze zdjęciami. Myślę, że to będzie fajny pomysł. No, niech ona sobie zje, pewnie się już zrobi dwudziesta, zanim ona upiecze tą rybę, zanim ją zje. No i będę z nią dalej szła, szła, słuchajcie, łowić, no bo co, tutaj sobie potem z nią może przyjdę. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, gdzie mam iść, żeby łowić tą rybę. A chyba żadnych podpowiedzi w necie nie ma z tego, co widziałam, jaka ryba gdzie się znajduje. Czy jej się uda w ogóle upiec tą rybę? Jest, dobra, udało się. Banzi sobie śpi. Ty już jesteś śpiąca, ale jeszcze Awrinka, kurczę, no nie starczą nam te dwa dni. Ja, wiecie, brałam z taką nadzieją, że jak coś, to będziemy sobie y, przedłużać, ale wydaje mi się, że nie, że to nam nie starczy. Hmm. Tak wiecie, jak szukaliśmy tego raka tutaj, to ja go tutaj widziałam, jak on sobie pływał i wiedziałam po prostu, w którym miejscu mam łowić. Zbadaj wodę. A teraz ja tutaj nie widzę żadnych ryb i nawet nie wiem, słuchajcie, czy bym poznała tamtą, no bo raka to raka, no myślę, że każdy pozna, a, a co ty tak tutaj jesteś zasz-, zaskoczony, zaskoczony naszym widokiem? Ja nawet nie wiem, jak tamta się nazywa, pływa w niej okoń, poczekaj, no to chodź. Kurczę, nie wiem, nie wiem, gdzie mam iść, chodźcie gdzieś indziej, bo tu koło domu to możemy zawsze sobie połowić. Ale możemy się gdzieś wybrać właśnie, nie mam pojęcia gdzie. Dobra, słuchajcie, chodźmy sobie pod ten wodospad. Ja chyba nawet pod tym wodospadem... Yy, nie, Banziego nie, nie bierzemy. Ja chyba nawet pod tym wodospadem tego raka? Nie. Kurczę, albo ta? Ja już nie pamiętam. Ale chodźmy pod ten wodospad. Yy, zobaczymy, może tam i może byśmy też i na coś zaczęli łowić, tylko ja nie wiem, czy... Kurczę, nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Czy na ryby, czy na jakieś właśnie kwiaty, owoce, zioła. Nie mam pojęcia. Co oni się tak dziwią, jak nas widzą? Ja nie wiem, słuchajcie, co tutaj mamy? Jakąś e, okoń złowiliśmy. Mm, jakieś pierdoły. Dobra, patrzę, co będziemy mogli sobie właśnie u-, upiec na ognisku jeszcze. O, tu jest tak ładnie. Chodź tutaj, Awrinka, chodź, idź na ryby. Ja idę zobaczyć, słuchajcie, czy nie ma tutaj... Czy ich tutaj nie widać? Widzicie? Jest, widzicie? Jest rak. Są raki dwa. I dlatego wiedziałam, że tutaj właśnie można złowić te raki. Tu jest ten taki ten, a tamtego to ja tu nie widzę. Dlatego wiedziałam właśnie, że w tym miejscu można złowić raki i dlatego mi to też chyba tak potem szybko poszło, jak już znalazłam to miejsce. Awrina, idziesz?
Ale ja tamtego nie widzę, tamten ma takie dziwne... Ona już łowi. Mam nadzieję, że jej się uda. Kurczę. Tutaj nie, on nie ma takich jakby czółenek, czy co to tam jest. Ej, a to nie jest to? Nie. Kurde, to nie wiem, czy myśmy dobrze zrobili, że tutaj przyszliśmy. No ale dobra, niech sobie troszkę połowi. O, żółty okoń, super. <laughs> Ej, wiecie co? Mamy raka i ja tak pomyślałam, że może weźmy, spróbujmy na tego raka. Hmm, no nie wiem. Jak on jest tutaj taki, wiecie, tak go też, tak go pragnęliśmy i w ogóle, to może, hmm, nie mam zielonego pojęcia, czy to ma jakikolwiek sens. No tu jak ładnie, świetliki, ale nie mamy czasu na świetliki. Idzie coś, idzie, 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 idzie. Pewnie skrzynka, nie, jakieś wodorosty, chwasty, Jesus, Awrinka. O, znowu mamy raka. Avri, nie masz więcej odpowiedniej przynęty. No to trudno, to bez. Co my tu mamy? Pokaż, pokaż. Nie, to nie jest to. Kurde. Avri, jakie ty masz w ogóle buty w kwiaty? Zapomniałam o tym. <laughs> Mm, dlaczegoż, dlaczegoż mi się to nie chce? No zobaczcie, jesiotr to jest. Ja tak patrzę tutaj. Ej, czekajcie. A nie, to nie jest to. Hmm. To ju-, ja już, ja już nie wiem. A tu jakieś małe pływają. Kurczę, no nie wiem. Pietruszka. Nie wierzę. Ona zaraz tu padnie na twarz, ja ją tak męczę. No ale takie jest życie rybaka, nie? <laughs> I kolekcjonera. Zobaczcie, jak tutaj księżyc się odbija w tej wodzie, jak to pięknie wygląda. On w ogóle zaraz pójdzie spać. O właśnie, wstanie słoneczko, a my dalej będziemy tutaj łowić. Ale no nic nie idzie, nic nie idzie. Kurczę, powinniśmy iść do domu, żeby ona się trochę zdrzemnęła. Ale są rzeczy ważne i ważniejsze, tylko no nie bardzo nam to tutaj wychodzi. Czekajcie, ja tu muszę popatrzeć, co tutaj są za ryby. Ej, a to nie będzie ta? Przecież to jest ta chyba. To jest chyba ta ryba. No patrzcie, taka. Ej, ty, to jest ona chyba. <laughs> To ona, to ona bez ogona. No, hmm. Nie, to nie to. Tu nie tu. Chyba. No ale nie mamy z takiej, takiego szkieletorka przecież. Ej, tu jest. Dobra, sorry, zwracam honor. Narobiłam chaosu. <laughs> Dobra, słuchajcie, ona padła, także myślę, że ja już jej męczyć nie będę teraz. Mm, pójdę z nią do domku i... A możesz to jeszcze wykopać, kochana? I wrócę tutaj do... Yy, wieczorem już z nią. Albo pójdziemy po prostu w inne miejsce. Dobra, jesteśmy w domku. Ona się musi, słuchajcie, wyspać, tylko niech jeszcze po drodze tutaj napełni miskę. I ja znalazłam teraz, jak się ładowałyśmy tutaj z Avri, znalazłam w internecie rozpiskę, gdzie można znaleźć jaką rybę, e, i na jaką przynętę łowić. No i powiem Wam szczerze, że nie mam, nie wiem, nie wiem co Wy na to, nie wiem czy, e, czy jesteście za tym, żebym ja z tego korzystała i tak dalej. E, ale myślę, że słuchajcie, chociaż tą jedną, jedyną rybkę sobie dzisiaj na tym odcinku zobaczę, gdzie ona powinna być. No i na co właśnie, na jaką przynętę łowić, bo to też jest dość ważne. Wstań, kochana. E, a jeżeli napiszecie mi w komentarzach, że, że nie powinnam tak robić i tak dalej, no to, to spoko, to okej. Chociaż wiecie co, wydaje mi się, że jest to jakby nie było miniseria. I jeżeli <laughs> my tak będziemy musieli na przykład potem już z tych podstawowych ryb chodzić po Wierzbowej Zatoce, po każdym miejscu, po Oazie Zdrój i tak dalej i szukać ryb, to może nam to zająć mnóstwo czasu. Ale dajcie znać w komentarzach, bo to też nie jest powiedziane, że od razu wiecie, że ja pójdę w to pierwsze miejsce i ja znajdę tą rybę, tylko też wydaje mi się, że będę musiała tak czy siak troszkę połowić. Więc pójdziemy sobie teraz jeszcze rozpalimy ognisko, a ja sobie zobaczę, zobaczę, bo brakuje nam tak naprawdę tylko jednej i, i ona się nazywała, bo ja sprawdziłam jej nazwę, że jest to skrzydlica górska i właśnie ona w głębokim lesie w granitowych kaskadach, miejsce do wędkowania przy wodospadzie. Najlepszą przynętą są rzadkie i wyjątkowe ryby. O, widzicie, czyli jed-, a, czyli to ma znaczenie. To ma znaczenie, jaka ryba, jaka jak, nie jakość, tylko właśnie jakie występowanie jakby. Yy, las, czekajcie, las w granitowych kaskadach. Ej, przy wodospadzie, no to tutaj jest wodospad. Ej, to myśmy tutaj byli, przy... no ale to jest... Hmm, to nie udało mi się. Kurczę. Weź, yy, poczekaj, poczekaj, Awrinka, poczekaj. No to żeśmy tam pół dnia łowili i się nie udało. No to jak to? Jak to może nie tam? Nie wiem, pójdziemy tam jeszcze dzisiaj, pójdziemy tam w dzisiejszym odcinku. Weź piecz, pieczoną rybę. Co ty byś chciała tam zjedz coś? Oj, nie, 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 nie. Tylko jeszcze ty byś musiała mi tutaj dorzucić do ogniska chyba. W ogóle jesteś fajnie ubrana, zawsze się ubierzesz właśnie w ten strój taki twój podróżniczki.
Przemysłowy ślad ekologiczny. Dobrze, dobrze. Zjemy sobie, już jest po osiemnastej, więc spędzimy tam znowu noc. Ale trudno. Mm. Przyjazne. Weź jeszcze mu daj przysmak i przyjazne, pocałuj go. Mamy sporo ryb złowionych. Czy mamy jakieś tam było yy, rzadkie i coś tam jeszcze było? O, gumisiowy głupik jest rzadki, ale strasznie szybko się, słuchajcie, powiem wam, wyczerpują te przynęty. Rzadki to jest wyjątkowe. O, to może na wyjątkowego suma spróbujmy. O, no to możemy na ile? Na dwie rzeczy. Pospolite, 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 rzadkie. O, jeszcze to mamy rzadkie. Dobra, słuchajcie, mamy trochę rzeczy, na które możemy łowić, więc jest nadzieja, słuchajcie, jest nadzieja. Mam nadzieję, że nam się uda. Mam nadzieję. Avri, co już ty tam w tej lodówce szukasz, kobito? Wiesz, że nie możesz. Dobra, jesteśmy my, jesteśmy. Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to było? Tutaj. Yy, coś chciałam mówić i nie wiem co. Chodź, wykopiesz skałkę. Kurczę, coś chciałam wam powiedzieć i nie wiem co. Aha, że nie chciałabym przegapić tego... A dobra, które to były rzadkie? Albo weźmy tą wyjątkową, to był sum chyba, tak. Nie chciałabym przegapić, jak ona złowi tą rybę, bo chciałabym zrobić zdjęcie. Sum, chodź. Będziemy łowić na suma, na takiego wielkiego, na takie wielkie sumisko będziemy, słuchajcie, łowić jakąś inną rybkę, która pewnie okaże się mała. Nie, Paul, my w ogóle nie mamy telefonu, coś ty zapomniał. Co tam wykopałaś? Kapsuła, okej. No dobra, Avri, teraz tak. Tylko że ja tu w ogóle, ja tu nie widzę tej ryby, nie? Ja tu jej nie widzę, więc ja nie wiem, czy ja czasem nie pomyliłam. No ale wodospad jest chyba tylko tutaj, mi się wydaje. No i jeszcze tam w tej... Ej, albo wiecie, albo tam jeszcze u tego pustelnika. Kurczę. Mm. Bo ja tutaj mam podmienione parcele i to się, to się nazywa zupełnie inaczej. Kurczątko. To to? Nie. O, już nie mamy przynęty są. Widzicie, ona wyłowi jedną rybę i już nie ma y, przynęty. Dobra, zobaczmy, co tutaj jeszcze jest rzadkie. Ten głupik był. Gumisiowy głupik był rzadki. Wędkuj na przynętę, gumisiowy głupik. Eee, to łosoś. O, już nie mamy znowu, widzicie, gumisiowego głupika. Kurde blaszka. Pospolite, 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 pospolite. Rzadkie. No to czekaj, jeszcze na jesiotra możemy. Jesiotr.
Tu jest, dobra, mamy dwie sztuki. Tak, tak, wiem, że jesteś smutna, wiem, wszyscy wiedzą o tym. Ej! A nie, to rak. Jesus, już myślałam. <gasps> Ludu złoty, no straszą mnie tutaj, no rak. To jeszcze będziemy mogli ewentualnie na raka, jak ty się czujesz, na raka łowić. Głodna jesteś. Aj, co chwilę coś. Już nie ma jesiotra. Wędkuj na przynętę. Mamy, miałyśmy jeszcze jednego, nie? Rak czerwony, ale już, już nie ma, to na raka łów. Powiem wam szczerze, że już straciłam nadzieję, że się uda na tym urlopie to zrobić i powiem wam też, że myślę nad tym, żeby zrobić, żeby kolejnym razem przyjechać tutaj już na, na live'ie, żeby potem te, ten odcinek nie był taki poucinany, bo nie będę wam wszystkiego tutaj wstawiać, jak ona łowiła, a na live'iku to może by nam się nawet wszystkim wspólnie, wspólnymi siłami udało. E, rak. Więc jak dzisiaj się tutaj nie uda, a ona już nie będzie mogła łowić, to myślę, że odpalimy sobie właśnie live'a i na live'ie spróbujemy ogarnąć to tutaj. Weź nową skamielinę, no dobra. Taka śmieszna, ta, śmieszny rysunek, nie widziałam wcześniej. Oczywiście, jeżeli będzie live'ik, to będzie też zapis jako po prostu odcinek. Ej, co tu mamy za wydarzenie się stało teraz? Bo ja mam to nadal zepsute. Mm, przyszło powiadomienie, że za cztery godziny kończy nam się urlop. Ona pewnie zaraz i tak nie będzie mi chciała łowić przez to, że jest głodna. Więc lipa. Lipa, jestem zawiedziona i myślałam, że pójdzie szybko. <laughs> Głupik. Gumisiowy głupik. A co nam po gumisiowym gumiku? Czekaj, spróbuję jeszcze na niego połowić te ostatnie chwile. Ej, a może na tęczową rybę? Spróbuj. Ona taka ładna, to może nam przyniesie szczęście. O, jeszcze chcę. Jeszcze chcę. Jeszcze o jeden dzień. Sorry. <laughs> Bo ja, ja mam nadzieję, że łe, myślałam, że tęczowa ryba nam przyniesie szczęście. Dobra, słuchajcie, jest już noc. E, jej pęcherz po prostu i spanie i głód są na fatalnym poziomie, także ja już jej tutaj męczyć nie będę. Niestety nie udało nam się złowić tutaj tej rybki i myślę, że właśnie tak jak mówiłam Wam chwilkę wcześniej, e, zrobimy sobie to po prostu na live, to znaczy mam nadzieję, że uda nam się ją złowić.
Dajcie mi też znać, czy ja łowię w dobrym miejscu, czy czasem nie powinnam może iść do tego, do tej chatki pustelnika. Kurczę, może ja po prostu w złym miejscu to łowię, no ale wodospad to mi się tylko tutaj kojarzy, że jest. Ale okej, słuchajcie, na dzisiaj już koniec, już Was nie męczę, nie, nie męczę Was łowieniem ryb. Oczywiście, jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeszcze łowisz, kochana? Subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa!